Siemanko, Passat B siedem, pokażę wam, jak wymienić klocki. E, mianowicie, najpierw trzeba V C D S-em cofnąć zaciski. Następnie włączamy zapłon. E, ręczny musi być spuszczony i wykonujemy procedurę V C D S-em. Następnie trzeba odessać płyn, bo nie wiadomo, ile go jest i jak będziemy wpychać tłoczki, to może się tutaj nam wylać na silnik. Więc bierzemy odsysarkę, odsysamy płyn. Następnie dobieramy się do zacisku. No tutaj skrzywienie zawodowe. Musiałem coś tutaj podsmarować delikatnie smarem do hamulców na strzykawce. Eee, klocek wewnętrzny nie za wiele. Zewnętrzny troszeczkę więcej. Teraz tak, sam tłoczek po prostu będzie wciśnięty. Nic tutaj nie trzeba wkręcać. On sobie ładnie wejdzie. I teraz tak, ja sobie lubię wypuścić to powietrze tutaj. O. I dlaczego warto jeździć na e, grubych klockach? Bo wtedy tak jakby cały tłoczek jest wciśnięty i mniejsza szansa, że zardzewieje. Te blaszki można sobie wymienić. Jak są nowe, jak nie ma, to można zostawić. One nie rdzewieją na szczęście. Może trochę. Co można jeszcze zrobić? Można tutaj posmarować smarem ceramicznym, żeby nie korodowało. To trzeba uważać po prostu, żeby tutaj na tarczę nie wjechać. Tutaj jest wszystko ładne. Ja to chyba czyściłem dziś niedawno. Yy, ja sobie chyba tutaj posmaruję. Chociaż może i tutaj. Jest posmarowane trochę. Będzie ok. Zakładamy klocki. O, mają sobie tutaj w miarę swobodnie siedzieć.
A dlaczego takie tanie? Panie, najtańsze. Ja będę ten samochód sprzedawał niedługo. No. Oczywiście tutaj prowadniczki posmarowane. E, tarcze troszeczkę pordzewiałe, ponieważ samochodzik stał prawie rok niejeżdżony. Kiedyś e, w zestawie do wymiany koła był taki kołek. W Passacie chyba B pięć. E, jeżeli nie wiecie, do czego on był, to już wam pokazuję. Wkręca się. To jest taka prowadniczka, żeby założyć felgę. No i mamy zamontowane.
No i co teraz? Teraz można sobie oddessać płyn, który tu się pojawił. No widzę, że jest czysty, więc prawdopodobnie go kiedyś wymieniałem. Może z rok temu. I teraz można sobie nalać płynu. Ja mam jakiś taki A T E. No i teraz tak, zanim zamkniemy zaciski V C D S-em, no to ja zawsze sobie pompuję pedałem. Następnie zapłonik, laptop. Łączymy się. Teraz dolewamy sobie płynu tutaj do maksa. No nie bardzo widać, ile go jest. Więc chyba na tyle. Jeżeli film wam się podobał, skomentujcie, zalajkujcie, zasubskrybujcie kanał. No i tyle. Pozdro i do następnego.